Yo. Ja wstałem gdzieś trzecia czterdzieści osiem i tak obudzony jestem od kilku godzin dobrych. Ale chciałem tylko pokazać okolice, bo miałem nagrać właśnie o czwartej, ale mi się nie chciało. Podobnie jak księżyc dzisiaj był, tutaj był. Jak go zobaczyłem. A potem już schodził, to tam mi się nie chciało później nagrać już. A tak to zwlekałem. A tak to byście widzieli odcinek z niego na kanale. No nic. Wiem, co straciłem i dlatego żałuję. Ale mimo wszystko, zobaczmy, jak jest z drugiej strony. No. Tutaj powoli wychodzi słońce. Oczywiście. No. I później nie będzie tak ciemno, tylko tak będzie jasno. No, kto wie, ten wie. A jak coś, to widzieliście już, więc wracamy. Dobra, to trzymajcie się, do zobaczenia i narka.